Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. No to tak, zaczniemy od zrobienia tutaj porządku, czyli jakąś kaskę, jakieś śmieci, co my tu mamy do zrobienia, to tutaj sobie porobimy. Dawno nie było nic obrabianego, więc myślę, że tak na początek kawałek sobie po prostu posprzątamy. O 70 gwiazdek potrzebujemy, więc myślę, że sobie te gwiazdki pozbieramy, żeby nam to wpadło i się nam tam ta misja zakończyła. Więc powolutku, powolutku tutaj czyścimy. Nie wiem, czy mam jakichś pracowników, których mogę zatrudnić, żeby mi tutaj to właśnie porobili szybciej. Ale 7? Dopiero z 70? No to to troszkę czasu nam zajmie, zanim to zrobimy. Tu raczej wszystko jest porobione, tylko wystarczy gwiazdki pozbierać. Ale nie wszędzie, nie wszędzie, bo widzę, że niektórych nie jest zrobione. O, tutaj mamy akurat zabawę, wszystko, tylko wystarczy gwiazdki. No tu, aha, tutaj nie mamy sprzątania, więc trzeba ręcznie posprzątać. Dobra, sprzątamy. Idziemy dalej, idziemy dalej, karmimy. A ten gdzie się tam nadział? Tutaj, no zdałoby się wyposażyć te wybiegi, no ale na razie staramy się o dinozaury, więc na razie z wyposażeniem wybiegów, powiem wam, jest dosyć ciężko. Myślę, że trzeba by było troszkę tych wybiegów może wyposażyć, ale no wiecie, za razem szkoda potem tych odznaczeń oddawać tutaj tych kamyczków, oddawać tutaj na jakieś tam rzeczy na wybiegi. Typu tutaj mamy jakiś koryto, no i 500 trzeba wydać na to koryto, więc szkoda to wydawać. No tutaj następne skompletowanie, no to już mamy 1000. No 1000. To za chwilę tam nazbieramy, a 10 tysięcy potrzebujemy na porządnego dinozaura, więc już jesteśmy znów 1000 do tyłu, więc no po prostu nie wiem, chyba po prostu zatrzymam się i nie będę na razie dawał na te ulepszenia, tylko zbierał po prostu sobie dinozaury. Jak mi się wykończą wszystkie dinozaury, wiem, że one się nie wykończą nigdy, bo cały czas będą dochodzić nowe, to nie ma tak, że ta gra przestanie wam dawać dinozaury, ale myślę, jak się mi tam ich ubędzie przynajmniej, że będę na bieżąco, tak, miał tyle co w skrzynce, tyle będę zbierał, to już będzie troszkę lepiej, no. Ale póki co ja wam pokażę, ile ja mam dinozaurów nieposkładanych. Znaczy tu nie możemy kupić po prostu wybiegu, znaczy tego koryta. No jasne, że możemy kupić koryto. Jedno, drugie, Czy możemy tutaj jeszcze któremuś... No właśnie się mi zdawało, że tak samo tutaj w piaskowych możemy kupić koryto. Czy możemy tutaj kupić na przykład to też możemy kupić. I też to nie jest problemem. Po prostu jak ja to tutaj stawiałem, to nie było chyba takiego levela. Nie miałem, żeby to była możliwość postawienia. A teraz mamy większy level i jest możliwość to postawienia. Mam ich po prostu więcej dostępnych. I może wtedy, dlatego tutaj nie jest nic postawionego. Tego nie będziemy stawiać, bo to nam niepotrzebne. Tak obstawiam, że tak będzie jeszcze w kilku tutaj gatunkach tych dinozaurów, gdzie nie będzie właśnie postawionego, bo nie było. Po prostu miałem dostępne tylko na przykład 3 i 3 zostały postawione, a więcej nie było. Zaraz sobie sprawdzimy tutaj te na przykład, czy tu możemy coś postawić. Możemy takie coś do zabawy postawić, ale to raczej wszystkie mają dinozaury. Więc tutaj raczej żadnemu tego tu, o tutaj postawimy, widzicie? Już się jeden znalazł, czego mu brakuje. Koryto jest raczej tutaj za te i tutaj to jest też za diamenty, więc tego raczej nie postawimy tutaj ani jednemu. Więc idziemy dalej tutaj pozbierać gwiazdeczki. Jedziemy z dżunglowymi, zobaczymy co tu w dżunglowych. Tu obstawiam, że też będzie trudno cokolwiek dostawić, bo w dżunglowych też chyba mamy wszystko, mamy co? Nie, koryto możemy postawić. Zobaczymy, czy jakieś tu, komuś tutaj brakuje koryta. Nie, koryta mają wszystkie, widzę. Wszystkie tutaj jeszcze gdzieś będą pewnie indziej dżunglowe, ale te mają wszystkie. Z koryta nie postawimy. Tu mamy coś do zabawy. Możemy postawić. Dobra. Patrzymy, czy możemy dalej komuś postawić. No mamy takich niepouzupełnianych parę rzeczy. Dobra, nie możemy. I co my jeszcze możemy tutaj postawić? A tutaj to mamy znów, widzicie, za diamentki, za muszelki tutaj tym razem. Nie ta gra, mylą mi się gry, wiecie, mylę mi się z zoo, dino się mi myli i temu, no, jak to mówię, no to jest waluta premium zawsze, diamentki, muszelki, monetki, pieniążki, co tam inne dają, różne. Wiecie o co chodzi, no. Dobra, jedziemy tutaj dalej. Się nam fajnie udało już trochę wyposażyć. Trochę tych darmowych rzeczy wpadło. Dobra, tutaj, o i będzie chyba całe wyposażone. Tutaj te dwie zgarniemy. I tutaj mamy całe. Tutaj właśnie koryto, przed chwilą chyba oglądałem, koryto jest płatne. Więc koryta nie wstawimy. Ale jakaś część do zabawy albo do czegoś nie można wstawić. Zaraz zerkniemy. Na przykład to. Nie można tu czegoś wstawić. Nie, tu jest wszystko, wszystko jest za diamenty. Patrzcie, wszystko na tym wybieg jest za muszelki. Dobra, za muszelki. Za muszelki, za kryształki, za muszelki. Wszystko jest za muszelki, więc nic nie możemy postawić na te wybiegi.
Ani żadnej poidła, ani żadnego koryta, ani żadnej rzeczy do zabawy. No, po prostu ciężko. Tu będzie trzeba wszystko po prostu składać z kart. Powoli, powoli, ale składać to z kart, żeby to nam przybyło tutaj. Tutaj mamy jedną tą na drugi poziom, a na trzeci 320. No to będzie, powiem wam, to będzie ciężkie do zbierania. Mam 70. 70 i zbieram właśnie na rozbudowę, żeby coś rozbudować. Jest tyle rzeczy, które trzeba by było rozbudować tutaj za te muszelki, a niestety no gra nie za bardzo nam ich pozwala. Ja już rozbudowałem, jak się to nazywa? Zapominam. Legowiska. O, te legowiska już rozbudowałem na tyle, ile po prostu pozwalały mi tutaj te muszelki. No teraz tam już potrzeba kolosalną ilość, żeby rozbudować. Chyba dwa tutaj mam do rozbudowania jeszcze. I które potrzeba tak dużo właśnie tutaj tych muszelek. Nie wiem, które to, czy to był śnieżny i właśnie tutaj ten, czy jakiś inny. Wiem, że jakieś dwa. Wodnego chyba nawet nie mam postawionego, tak mi się wydaje. Że wodnego nawet nie mam postawionego. Ale no powoli, powoli, powoli do przodu, no. Ja w sumie nawet nie rozmnażam zwierząt, nie wiem czemu. Bo się nie zająłem tutaj rozmnażaniem. A mogę rozmnażać niektóre gatunki. I też by mi to jakieś punkty wpadały. Zaraz sobie zerkniemy, co możemy rozmnożyć. Przynajmniej do misji jakieś coś rozmnożyć. Nie? Tutaj o, tego na przykład. Legowisko. Tego na przykład, o, tego możemy. No to już go jedziemy, niech się on rozmnaża. Tego nie, tego na poziom trzeci. Tego. Legowisko na wybiegu. Tego. Legowisko na wybiegu. O, tego możemy. No to te dwa trzeba rozmnażać. Jak dwa możemy, to te dwa trzeba rozmnażać, aż się nam ich uda rozmnożyć, żeby sobie ich postawić, żeby już ta misja nam została zaliczona. A to też, wiecie, to też parę tygodni trzeba poświęcić na rozmnażenie tego. To nie ma, że to w ciągu kilku dni się rozmnoży. Więc dobra, jedziemy. No myślę, że tutaj tego porobiliśmy, myślę, dość. Tutaj tej pomocy. Mamy nieobrobione wszystkie. O, ja mam jakiś wodny wybieg, mam. Nawet żech nie wiedział, że jakiś wodny mi się udało postawić. Aha, to chyba jeden tylko się mi udało właśnie postawić, co go z kart żech nazbierał, bo teraz chyba jeszcze... Mam do kupienia już wodne, czy nie? Jeszcze nie mam. Od 65 są dopiero wodne do kupienia. To jest tak, jeden co właśnie z kart mi się udało poskładać. I jakiś tam zwierzak się z niego trafił.
Ale mam na pewno jeszcze jednego albo dwa zwierzaki do postawienia. Właśnie na wodne wybiegi, których nie mam wybiegów, po prostu nie mogę ich wybudować. Więc też czekamy na ten level. No nie, szybciej mieć dinozaury wodne niż mieć możliwość postawienia wybiegu. No to też jest. To też jest właśnie dobre. Ale ja te dinozaury chyba mam ze skrzynek, jak się nie mylę. Ze skrzynek dwa dinozaury mi wpadły. W sumie jeden, a drugiego trzeba jeszcze chyba poskładać. Tego też mam jednego. Jednego, a tutaj mam już... Czy to jest ten sam? Czy to jest inny? To jest ten? Nie, to jest inny. Ten jest z takimi czarnymi pleckami. To jest ten. No to tego by tu też szło skompletować za 2,5 tysiąca. No to też dużo nie trzeba. To bym mógł te zwykłe bym mógł skompletować i też by mi było. Tylko je tam jest dużo szybciej skompletować niż właśnie te złote, te żółte. Dobra, karmimy, sprzątamy. I powoli, ile ja mam już nazbierałem już tych 70. Nawet, że stracił. Teraz mam podlać coś. Dobra, podlewamy. To 70 już zostało chyba nazbierane. A tutaj coś do podlania. O, dobra, wspaniale. No to już myśmy to zrobili. Teraz nam skoczyło to. Coś nam skoczyło, nic. Następne za 6 godzin. No to fajnie, udało się nam to zrobić. Dosyć szybciutko. Czy tu możemy za 60? No, nie możemy rozbudować. Czy my możemy właśnie coś śnieżnych postawić? Śnieżnych możemy takie paprotki postawić. To ja sobie ich tutaj popostawiam na każdym wybiegu. Mamy odblokowane jakieś paprotki. Czemu tego nie użyć, skoro możemy takie coś postawić? Damy tutaj praktycznie każdemu. Już damy nawet po więcej, jeżeli mamy możliwość. O, ci nie dostali. I co my tu jeszcze możemy takie coś jeszcze postawić? No to tu jeszcze damy ten. Macie wy, macie wy, masz ty i masz ty. Co tu jeszcze? No i w sumie nic więcej. Reszta wszystko jest za muszelki. Czy my możemy tu coś postawić? Tutaj nie możemy nic postawić z tego wybiegu. Czy możemy coś z tego wybiegu postawić? Możemy takie coś postawić. O, temu tu brakuje. Tu nawet nie zmieścimy nigdzie, bo on jest tak mały wybieg. Tu nic nie zmieścimy. Tu mam tak wciśnięte te wybiegi, no. Tu jest, powiem wam, ciężko. Ciężko cokolwiek tutaj zmieścić.
Czy my możemy to jakoś przesunąć? Nie, tutaj nam to nie wejdzie. Tu jest za wąsko. Tutaj nam to nie wejdzie. A dwa nam tutaj też nie wejdą, bo jest ciaśniutko. Czyli dałbym to tutaj. Tutaj też mi na róg nic nie wejdzie. No nie, jest dużo większe. Po prostu musiałbym to jakoś powiększyć. Mogę wstawić coś takiego, to wejdzie. Czy jeszcze mogę... O, tu. Czy jeszcze mogę to komuś wstawić? Zaraz poszukamy. Ale chyba już nie bardzo. Dobra, nie będziemy gonić. Tu patrzymy, tu jest... A nie, tu możemy. O. Proszę, masz. Masz. Takie coś możesz mieć. Takie coś możesz mieć. Co ci jeszcze mogę wstawić? Takie coś ktoś chce jeszcze? Chyba wszyscy mają. Co tu jeszcze możemy wstawić? No tutaj już nic. No ale myślę, że tutaj coś mogę chyba jeszcze wstawić. Tak, mogę wstawić i to. I to. I do zabawy. To trzeba drzewo. Nie. To jest poidło, to jest to. A co jest do zabawy? Co tutaj jest do zabawy? Ej, co tutaj jest do zabawy? A, to, dobra, tego nie mogę wstawić. Tego nie mogę wstawić, bo jest to za drogie. Dobra, więc nie stawiamy. Czy tutaj mogę coś wstawić? Mogę tutaj na pewno coś wstawić. O, takie coś. Takie coś. Ale żebym się rozwalił na środku i teraz nie umieć zmieścić. To też na bok o jeden. Teraz powinno mi się zmieścić to. O, dobra. Postawione, kolejny wybieg wyposażony. Tutaj, czy mogę tutaj coś postawić? No jasne, ale tutaj chyba nie ma dinozaura żadnego. Dobra, to jak nie ma dinozaura żadnego, a to ja chyba nie mam jakiegoś dinozaura, żeby wstawić. Mam dinozaura, o. Jeżeli mam dinozaura, to teraz mogę mu wyposażyć to w coś. Damy mu to. Damy mu to.
O, wspaniale nagroda. I możemy mu jeszcze coś dać? A co on potrzebuje do zabawy? Pokażcie mi. Aha, takie coś, a to jest płatne. To tego już mu nie damy. Tego już mu nie damy. Tu jest następny. Temu też możemy coś wyposażyć. Zaraz mu coś wyposażymy. Coś. Myślę, że to możemy mu postawić. I tutaj to możemy mu też postawić. To już ma kolejne wyposażenie. Ten już ma też wyposażenie. Ten nie ma wyposażonego. Zaraz mu coś damy. Niech się to wczytuje. I tu mu dajemy to. Skoro mam, o, to mu możemy dać. I tutaj możemy mu dać. Coś mu jeszcze możemy dać? Aha, tego czego mu nie możemy dać, to to nam po prostu nie pokazuje tu już. No to fajnie, dosyć fajnie. Tutaj mają wszystko. Nie wiem jak tu w tych niżej. O, ten tutaj ma coś mało rzeczy. Zaraz mu tu coś ich znajdziemy. A nie, jeść mu nie będziemy dawać. Postawimy mu korytko. Jeszcze mogę 6 postawić. Więc korytko i taki drapaczek. I to mu wystarczy. Tam expa, tu jedzonko. Te chyba mają dość dobre wyposażenie. Zaraz sobie zerkniemy. Możliwe, że tu możemy coś wyposażyć więcej. Sprawdzamy. Nie, niestety nic nie możemy wyposażyć więcej tych wybiegów. Cokolwiek. Tu drzewko chyba było za... Nie, wszystko jest za diamenty, za muszelki. Niestety to tu wam nic nie damy więcej, bo nie możemy, bo nie mamy po prostu. Dobra. Myślę, że troszkęśmy się tu naklikali, troszkęśmy się tu narobili, troszkęśmy tych wybiegów popoprawiali. Myślę, że już będzie to troszkę szybciej wszystko szło. Tu fajnie jakby były te do czyszczenia automatyczne, bo tych wybiegów jest bardzo dużo, a niestety prawie żaden nie ma ulepszenia. Więc to by było fajnie tutaj w tych wybiegach coś zrobić. O, przynajmniej gdzie tu jest na fulla i zobaczcie, jak to wszystko szybko poszło. A tam, gdzie są pojedyncze, nie ma żadnego wyposażenia, no to to idzie bardzo ciężko. Więc dobra, ja sobie tutaj podziałam dalej, poćwiczę dalej, spróbuję dalej coś zrobić z tymi wybiegami, czy uda mi się coś jeszcze dostawić. A Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, do odwiedzania innych playlist, komentowania pod filmikami i do zobaczenia. Cześć Wam!